Widzowie, słuchajcie, ja jadę BMW E46, Chrisu jedzie nową Suprą i mamy ustaloną trasę, pokażę wam ją, z punktu A do punktu B. Naszym celem z Chrisem jest dojechać z punktu A do punktu B. Natomiast w międzyczasie nie wiemy gdzie, nie wiemy kompletnie gdzie, są ustawione radiowozy policyjne
Podejrzewam, że zjazdy z autostrady.
od A-klasy do X chyba nawet. I to po kilka radiowozów. I oni gdzieś, jak będą nas widzieli, że śmigamy, to startują za nami. Z czasem mamy A-klasę, tak? Więc oni z czasem pewnie zaczną nas tutaj gdzieś gonić i gramy na symulacji, na uszkodzeniach symulacyjnych. Więc automatycznie, jakby nie patrzeć, jak nas będą uderzać, to będziemy tracić moc też. Więc szanse są wyrównane. Zaraz zobaczymy, jak będzie w praktyce.
Słuchaj, taki pomysł, że ja wystartuję minutę po tobie.
O kurde, tego to się nie spodziewają. Tego to się nie spodziewają kompletnie.
No. W sumie jak jeden z nas dojedzie, to już wygrana.
To jest dobry patent. Tak. Tak. Dobra, czyli Chrisu przewozi powiedzmy jakiś cenny towar. Ja tutaj jestem tylko dla zmyłki. <laughs>
A jak równo wyszło 24 km trasy.
I umówiłem się z nimi, że startujemy o 22:35, nie?
Okej. To ja też będę jechał 5 na godzinę, żeby nie było, że ja nie wystartowałem.
Dobra. No tego się nie spodziewałem. Zakładam, że są gotowi gonić nas we dwójkę, nie? Zamieńcie się miejscami. Już jadę. Dobra, chodź tutaj. Najlepsze jest to, że nie wiemy, gdzie się ustawili, nie? To też taka dla nas jest 35?
35. Ruszamy.
Dobra, to lecimy, widzowie.
No.
A powiedz mi, ty będziesz miał cały czas ten znacznik, czy jak ja jadę, to on...
Tak.
Masz? Dobra, okej.
Dopóki, nie wiem, czy jak wiedziesz, to mi nie zniknie. Ale tutaj póki co mam, ale to ja sobie od razu wejdę na mapę. I sobie już kliknę.
Ja sobie wolę jechać na niższym biegu. Bo my ich, widzowie, na mapie nie widzimy, nie? Nie wiemy, gdzie oni są. Ja Chrisowi mogę powiedzieć, nie? Jak już gdzieś tutaj będę obok nich przejeżdżał. Jak ich zauważę w ogóle, gdzie oni stoją. Bo oni może gdzieś skitrani są. Oj.
Dobra, minuta minęła, jadę.
Oni zaczynają chyba do A-klasy, tak?
Ja nie wiem, jak w ogóle to będzie, szczerze <laughs> mówiąc, do końca zrobione.
Oj, tu chyba coś stoi. Nie. Wydaje mi się, że oni się ustawią, wiecie gdzie? Przy zakrętach, że jak zwalniamy, to żeby mieli łatwo nas dogonić. Tak mi się wydaje, przynajmniej ja na taki pomysł wpadł.
Wjazd i zjazd na autostradę.
Dobra, gonią mnie. Goni mnie pierwszy samochód Audi, bodajże RS6. Na pierwszym zakręcie prawdopodobnie byli. Takim ostrym. Ale goni mnie tylko jedna jednostka na ten moment. Ale już jestem... Dobra, kurde, niepotrzebnie zwolniłem. Dobra, kolejny na rondzie. Na rondzie kolejny radiowóz, tak więc gonią mnie dwa, nie wiem, czy tam nie czeka czasami na ciebie. Ale tak myślałem, że oni się, jak ja już wiedziałem, że jest patent na mnie, <laughs> czyli ja po prostu nie skręcam, wyrzucam je zawsze na zakrętach, więc mają dużą szansę, słuchajcie, wiecie, żeby dogonić, nie? Bo jak... Aj, dobra. Powiem tak, nie jest łatwo.
W sumie to trzeba było jakiś czołg wziąć może. Nie na szybko.
Kurde, ale tak zepchnie mnie z tego, to naprawdę ciężko było. Jak oni startują od A-klasy i my mamy też A-klasę, to kurde jest ciężkie do przetrwania. No, jedyny plus taki, że gonią mnie we dwójkę, więc ty sobie będziesz przez długi odcinek drogi sam, nie? Ja jestem tą zwierzyną tutaj. Oni będą przy zakrętach. Dobra, kolejny radiowóz. Trzy radiowozy mnie już gonią.
Ja jestem na rondzie właśnie. Wjeżdżam.
O kurde, nie! Ja pierdzielę, uderzyłem.
Chuj z kierownicą, dawaj.
No i kolejny mnie goni. Wiedziałem, że oni będą na zakrętach, bo <laughs> wszyscy wiedzą, że ja nie potrafię skręcać w grach. I zazwyczaj wypadam z drogi, zwalniam do zera, jak już kolejna jednostka mnie goni. Dobra, same audice praktycznie. Ale już samochód mi bardzo słabo jedzie. Bardzo. Coś czuję, że dowalą się do mnie, że... O kurde.
U mnie czysto cały czas. Na razie plan działa.
Ale powiem ci, że chyba na tobą czekają, nie? Bo ja mnie goni tylko jeden samochód. Lancer Evo bodajże. W bardzo fajnym swoją drogą malowaniu.
No nie wiem, jestem na wjeździe na autostradę. Wjeżdżam. O fuck, dobra, nieważne.
Gonią cię?
Tak.
Jak tutaj trafiki są? Trzeba między trafikami jeździć. O panie, o panie. <laughs> To jest... Nie, mega jest to zabawa.
O kurde, dobra, ja już chyba po zabawie mam. <laughs> Uderzyłem w słup. Najgorzej, widzowie, najgorzej. Ale mam pomysł. Dobra. Chrisu, jak tam jesteś cały?
W razie ta.
Ta manualna skrzynia tutaj bardzo pomaga. Ale jak wjadę na jakieś bezdroża, to masakra. To samo tak zwalnia. No nie oszukujmy się, te S1 już tutaj, które mnie gonią. A 7 kilometrów. Już większość przejechałem. Ciężko, wydaje mi się, będzie mnie zatrzymać, nie? Ale jak mnie poobijają...
Słabą prędkość maksymalną.
Dobra, dobra, lecę. Tak o. Ale już nie jadę. Ja pierdzielę, ja już jestem przecież zwolniony do zera, nie? <laughs> Do zera napierdzielam 130, uwaga. Trzeba ich też wrzucać do jakiejś te... Bezdroża, na jakieś skarpy. Nie no, już trójki nie mogę zamknąć, nie, widzowie? 5 kilometrów do mety. Masakra.
Mam 8.
O, pięknie, ale ich zatrzymałem tutaj. Trójeczka. Zapinamy ją i lecimy. Są cholernie już tutaj. No, już tutaj będzie przypał troszeczkę. A ciebie tam, Chrisu, gonią, czy nie?
Tam mnie tu zatrzymują, 4 na mnie jest.
Dobra, zaraz się wpierdzielą pewnie jakoś. Ja pierdzielę, nawet znaczka nie mam nic już. O panie, o panie. Nie. Jeszcze <laughs> widzowie mogę wyjść z auta i biec, nie?
Dobra. Jedzie Chris przede mną, pięknie, jedź tam, oni teraz wszyscy na mnie się rzucą chyba. Nikt cię nie goni chyba, nie?
Goni mnie Lambo. I mnie spycha zarąbiście.
Ja już nie mogę się praktycznie w ogóle ruszyć. Masakra, ciężko.
I to jest bez sensu, że mnie spycha w pole cały czas i nie jadę też drogą, tak jak powinienem.
No co wy, przecież ja jeszcze jadę, panowie, jak wy tacy policjanci jesteście, to chyba się na testach oszukiwało. O, dzięki. O, to właśnie chodziło. Panowie, ja mam jeszcze, ja tu nie skończyłem jeszcze zabawy. O. Ile? 3 kilometry widzowie do końca. Ty, Christu, że jesteś czy nie?
2 kilometry.
Ja muszę się od czegoś rozpędzić, bo to jest najgorsze, nie? Że nie ma. Jadę jeszcze. Nikt mnie jeszcze nie zatrzymał. Dopóki nie ruszę, dopóki się nie zatrzymam w miejscu, to nie ma. Ja widzowie muszę prędkości nabrać, bo to jest mój największy problem, żeby wyjechać tutaj od nich. Ja muszę zapiąć jedynkę i... Chrisu, jesteś już?
Jeszcze nie. 2 Lambo mam na sobie.
Ja pierdzielę, widzowie. Ach, ciężko będzie coś ugrać. Nie ma szans, dopóki oni nie zostaną wyeliminowani jakoś. Dobra, jadę, jadę. Ja już. No właśnie na wstecznym się jedzie gorzej niż na tej jedynce, więc tego wstecznego już nie włączam nawet.
Ale już tam.
Dobra, zapinam dwójeczkę, lecimy, mamy rozpęd, widzowie, mamy rozpęd. 2,5 kilometra, mamy rozpęd.
Ja się dziwię, czemu oni dali przy mnie stoją zamiast na ciebie lecieć, no nie? Czekają tu na mecie.
Mamy dwójkę zapiętą. Jadą, jadą już do ciebie. Ja sobie tu troszkę pojadę. Ja już jestem uciekinierem przecież.
Dzień dobry.
Ale mi pomógł, ale mi pomógł. O panie, jadę, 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 jadę.
Ale czemu oni czekają? Trzech czeka na mecie. Bez sensu.
Jadę, jadę, widzowie, kilometr został, już widzę metę, widzę metę, widzę metę. <laughs> Ten samochód to nie jest przypadek. O panie, teraz mamy. Mamy to. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, jedyneczka. Widzowie, widzimy metę, trzymajcie kciuki za mnie. Ale się robi gorąco, ja pierdzielę, gdybym w ten słup nie przyrżnął.
Jakbyś wsteczny zapiął teraz.
Wsteczny jest masakryczny, nie da się w ogóle jechać.
Tak.
600 metrów, widzowie, do mety.
Ta blokada na drodze to myślę, że się nie liczy, to co robili. Tu 4 samochody stoją, nie? 5, 6.
Ale czemu nikt tutaj nie przyjedzie?
Wszyscy są na mecie, nie wiem. Chyba że to takie zasady jednak były. Że potem jak już przekroczysz jakiś tam próg, że dana klasa już cię nie zatrzymała, to wtedy się włącza ta wyższa i już chyba reszta nie może. Tak mi się wydaje chyba.
<laughs> Ja pierdzielę, ja już nie mam siły. Jestem cały spocony, nie?
Jadą wszyscy na ciebie, uważaj.
Z drogi, z drogi, jest, jest! <laughs> Mamy to, widzowie, mamy! Zapinaj dwójkę, jedziemy na metę! Dobrze, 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 jest!
Staraj się, żeby w słupek jakiś
<laughs> Mamy to, widzowie, mamy to, mamy to, dojechałem do mety, nie wierzę w to! Dojechałem do mety, dojechałem do mety, tu jest meta już! Wygrałem!
No.
Według mnie ja wygrałem, nie wiem, czemu się tam nie rzucają teraz wszyscy.
Na mnie też się rzucali, spoko.
Wygraliśmy.
A jak wam się spodobała nasza taktyka, że minutę później ruszyłem?
Ale
Spodziewaliście się?
No.
rozkminiliśmy ją, wiesz dlaczego? Bo
Czemu?
No.
zanim ruszyliście, co nie?
Mhm.
Słuchajcie, bo oni mogą mieć pomysł, że jeden ruszy po drugim. Ja mówię, dobra, to jak A-klasa się dogoni, to czeka na Chrisa i niech potwierdzi tylko na początku nam na Discordzie, czy Chrisu też ruszył.
No byliśmy przygotowani na ten.
A my w tym czasie tylko usłyszeliśmy, Chrisu nie ruszył.
Na wszystko.
Ja mówię, dobra, czyli dwie S1 na wiadukt czekają mimo to, nie będą gonić cię 4 S1, tylko dwie.
Ale powiem ci, na autostradzie praktycznie nie miałem problemów.
Czaty mówią, że wygrałem.
No bo